Dzień dobry, witam serdecznie i zapraszam na odcinek z bardzo świeżym samochodem. Dzisiaj wyjątkowo zaczniemy od ceny, gdyż to ona gra pierwsze skrzypce w tym przypadku. Przed Wami Audi A cztery Avant o oznaczeniu czterdzieści pięć T F S I z pakietem S line, ze skrzynią S tronic oraz z napędem quattro. Do tego masa elementów wyposażenia, takie rzeczy jak masaż chociażby, dużo, dużo więcej. O tym wszystkim powiem za chwilę. O historii tego modelu, o wyposażeniu, o tym, w jakim stanie jest prezentowane auto, to wszystko za moment. Ale tak jak powiedziałem, zaczniemy od ceny. Gdybyście chcieli skonfigurować ten samochód na oficjalnej stronie Audi, no to w zasadzie zaczyna się od pięćdziesięciu tysięcy euro. Chodzi oczywiście o wariant kombi, który nazywany jest przez Audi Avant. Chodzi o ten silnik, który tutaj jest o oznaczeniu czterdzieści pięć T F S I. Ogólnie to, co stoi przed Wami, zaczyna się od pięćdziesięciu tysięcy euro. Gdy dorzucicie L E D y, a są one tutaj na pokładzie, tak jak powiedziałem, za chwilę przejdziemy do wszystkiego, co tutaj się znajduje, no to cena już wędruje w okolice pięćdziesięciu czterech tysięcy euro. Dorzucacie kolejne rzeczy i kolejne i z tej ceny naprawdę robią się ciekawe kwoty. Możecie pomyśleć, a konfigurator to jedno, a to, co stoi u dealera, to drugie. I macie rację. Gdy wejdziecie chociażby na mobile kropka de, można znaleźć tam mnóstwo ofert aut, które już stoją na placu załóżmy kilka miesięcy, ich ceny naprawdę spadły. Jednak jeśli chodzi o tą wersję, wyposażoną chociaż w światła L E D, to ceny zaczynają się od pięćdziesięciu dwóch tysięcy euro, przy czym w takim ogłoszeniu jest podana kwota z konfiguratora sześćdziesiąt pięć tysięcy. Tak więc to jest niewątpliwa zaleta. Gdy kupujecie coś, co stoi już na placu od kilku miesięcy, nie macie dokładnie tego, co byście sobie zażyczyli. Może kolor nie ten, może brakuje paru elementów w wyposażeniu, może dostajecie kilka elementów, których wcale nie potrzebowaliście, ale na przykładzie takiego samochodu oszczędność rzędu trzynaście tysięcy euro to jest już coś. Tak więc pięćdziesiąt dwa tysiące euro to jest minimalna kwota, którą trzeba wydać za taki samochód w nowiutkim stanie. Jesteście pierwszym właścicielem. To, co stoi przed Wami, jest wycenione na, uwaga, trzydzieści pięć tysięcy euro. Nie jest to nowy samochód, aczkolwiek pachnie nowością, wygląda jak nowy. Za chwilę pokażę Wam wnętrze, przekonacie się na własne oczy, ale to auto jest z maja dwa tysiące dziewiętnastego roku. To oznacza, że ma lekko ponad pół roku, a przebieg jest również jak w nowym samochodzie. W tej chwili na liczniku wyświetla się siedem tysięcy trzysta osiemdziesiąt siedem kilometrów.
I powiem Wam, że to widać i czuć. Tutaj naprawdę pachnie nowością. Tutaj jest tak jak w samochodach, które stoją w salonach. Polski ustawodawca traktuje auta, które mają przebieg do sześciu tysięcy kilometrów, jako auta nowe. Tak więc tutaj mamy przekroczony ten pułap, ale auto nadal sprawia takie wrażenie jak nówka sztuka. A wracając do tego, co to jest, co ja przedstawiam w dzisiejszym odcinku, to jest oczywiście Audi A cztery generacji B dziewięć, które pojawiło się na rynku w dwa tysiące piętnastym roku, no i oczywiście jest nadal produkowane. W porównaniu do poprzednika, do B osiem, B dziewięć urosła, jest większym autem, jednak pomimo powiększonych rozmiarów jest lżejsza o średnio sto dwadzieścia kilogramów. Jak możecie zauważyć, po prawej stronie na klapie bagażnika tutaj mamy oznaczenie tego modelu czterdzieści pięć T F S I, oczywiście quattro. I wiecie co? Pytanie, co oznacza ta liczba czterdzieści pięć? Na pewno nie są to konie mechaniczne, nie jest to moment obrotowy, nie jest to tym bardziej pojemność silnika. Audi oferuje swoje modele przynajmniej A cztery w takich wariantach jak trzydzieści pięć, czterdzieści oraz czterdzieści pięć T F S I lub T D I. Co to oznacza i dlaczego Audi tak wymyśliło, to wiedzą chyba tylko pracownicy tego koncernu. Chciałbym w tym momencie, abyście się podzielili w komentarzach, jakie auta według Was mają równie szalone nazwy. Komu byście przyznali nagrodę za najgorzej nazwane auto? Pod maską tej czterdziestki piątki znajduje się silnik o pojemności dwóch litrów. Ma on dwieście czterdzieści pięć koni mechanicznych mocy, trzysta siedemdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego i tym samym przyspieszenie do setki jest dosyć imponujące. pięć przecinek osiem sekundy, prędkość maksymalna dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, no i do tego oczywiście wspomniany wcześniej napęd quattro. Wiem, że wielu z Was ma zdanie takie, że Audi bez quattro to nie Audi. No i tutaj macie taki napęd na pokładzie, więc powinniście być zadowoleni. No i do tego oczywiście S line, czyli wymarzony przez wielu pakiet. Skąd wiem, że wymarzony? Wiele osób, gdy do mnie pisze z prośbą o pomoc w sprowadzeniu samochodu marki Audi, zaznacza, że koniecznie musi być to S line. Nie pomagam aktualnie w sprowadzaniu samochodów, ale mam dwa auta na sprzedaż i wiecie co? Jedno z nich stoi kilka metrów dalej i nie chodzi o Fiestę ani tego Opla, tylko o Passata. Prawdopodobnie nie uda się osiągnąć liczby wyświetleń, którą zakładałem przy opcji oddania tego Passata za darmo, tak więc trafia na sprzedaż, możecie składać swoje oferty, ale o tym powiedziałem w filmiku z Passatem. Wracając do Audi, Patrzcie, jak tutaj jest pięknie. Kierownica z logo S. Tutaj na progu srebrna listwa z logo S. Pomijając już te wstawki, tu jest fantastycznie. Widać, że to jest nowy model. Oczywiście w tym wariancie mamy świetnie wyprofilowane sportowe siedzenia. Oczywiście tutaj również nie mogło zabraknąć literki S. Patrzcie, jak to wygląda. Połączenie skóry oraz tkaniny. Świetnie. Ja nie lubię skóry, która pokrywa całe siedzenie. Dla mnie to jest zbyt śliski materiał, ale takie połączenie fenomenalne. Do tego fotele regulowane są w połowie manualnie, w połowie elektrycznie, ale co najważniejsze, mamy tutaj również masaż. Oczywiście nie trzeba już wspominać, że są one podgrzewane. No i wiecie co? Tak, żeby zrobić to, co zawsze robię. Spójrzmy na boczek siedziska. No nie ma szans, że coś tutaj znajdziecie. Wiecie co? Samochody w salonach są w podobnej kondycji. Ludzie wsiadają, wysiadają, próbują. No i w zasadzie ciężko można znaleźć jakieś oznaki zużycia. Spójrzmy chociażby na kierownicę. Chyba że ktoś miał dłonie z papieru ściernego, to moglibyście coś tutaj zauważyć, ale jak na moje oko tutaj naprawdę nie ma żadnych śladów. Podobnie na badylu od kierunkowskazu nie ma żadnych śladów, na pedałach nie ma żadnych śladów, na drzwiach nie ma żadnych śladów, które swoją drogą wyglądają fantastycznie. Gdy byłem na targach w Erfurcie, spodobał mi się kuzyn tego auta, czyli Seat Leon Cupra. On też miał taką wstawkę z Alcantary. Naprawdę, ten design do mnie przemawia. Co do podłokietnika, jest troszeczkę twardy. No, na szczęście auto jest bardzo młode. Nie widać tutaj żadnego wgniecenia, jedynie co zostawiłem po sobie odciski palców. Szyby oczywiście elektryczne, lusterka elektryczne. Na pokładzie jest troszeczkę asystentów, jest system, który kontroluje dystans do poprzedzającego pojazdu, jest tempomat, są czujniki parkowania z przodu, z tyłu, jest kamera, jest asystent zmiany pasa ruchu, jest ogrzewanie postojowe, jest dostęp bezkluczykowy, jest Apple CarPlay, Android Auto. Naprawdę masa, masa rzeczy. Powiem jeszcze o skrzyni biegów. Jest to siedmiobiegowy S tronic, do którego obsługi możecie wykorzystywać łopatki przy kierownicy. Kierownica sama w sobie naprawdę świetnie wygląda. Tutaj macie takie wybrzuszenie. Ona jest dosyć taka no piękna. Sam ten design tej kierownicy troszkę jak właśnie kierownice typu M w B M W. Już wiem, dlaczego lubicie te S-Line'y. Przejdźmy między fotele. Co tu się znajduje? Jest podłokietnik regulowany na wysokość. A jakże, świetnie. A na długość? Nie. Ale jest na tyle długi, że nie powinno to stanowić problemu. Ale co ciekawe, co my tu mamy? Patrzcie, bezprzewodowe ładowanie telefonu. Do tego port U S B, wejście na przyłącze audio, a idąc dalej przyciski do obsługi systemów pokładowych. Tylko wiecie co?
Gdy odpaliłem ten samochód, było włączone radio i kompletnie nie wiedziałem, jak je wyłączyć. To było niezbyt intuicyjne. Tym pokrętłem kręciłem, ono zmieniało po prostu stacje radiowe, ale pomyślałem, hmm, tu są jeszcze przyciski na kierownicy i wyciszyłem radio którymś z tych przycisków. Tym dokładnie, tak, tutaj jest symbol głośnika. Ale wiecie co? Teraz oglądam, patrzę i tu jest osobne pokrętło odpowiadające za głośność. Hmm, gdybym je wcześniej zauważył, to bym nie narzekał na nic w tym samochodzie. Tutaj mamy miejsce na dwa kubki, a kawałeczek dalej jest przycisk do uruchomienia silnika. Troszeczkę tak głęboko, daleko i nie pulsuje. W Jaguarze bodajże podobało mi się to, że on pulsował w rytmie serca. Od razu było wiadomo, że klikając taki przycisk silnik ożyje. Cyk. O, ktoś zmienił język tego menu. Auto jest raczej z Niemiec, ale upewnijmy się, zaglądając do schowka, zobaczmy, czy są tam jakieś książki serwisowe. No, książki serwisowej samej w sobie tam pewnie nie będzie, już to wszystko jest raczej elektroniczne, ale przy okazji możemy zawsze wykonać test schowka. No, mógłby otwierać się szybciej. Już widać, że Audi troszeczkę się przykłada, bo bardzo leciutko się go podnosi, to jest fantastyczne, jednak trzeba troszkę użyć siły, aby go zamknąć. Tylko wiecie co? B M W w nowej serii trzy zachowuje się podobnie. Zmowa producentów, ciężkie zamykanie schowka. To jest folder, w którym są jakieś pewnie papierki od Audi, no ale książki serwisowej nie ma. Mogę Wam podać V I N, ewentualnie będzie tam jakaś historia, możecie sprawdzić sobie coś w salonie, ale przeglądów raczej ten samochód jeszcze nie miał przy tak niskim przebiegu. Tylko wiecie co? Do czego jest jeszcze potrzebny numer V I N? Możecie sprawdzić całe wyposażenie auta, którym jesteście zainteresowani. Tam będzie wszystko wypisane. Tutaj macie wspomniany numer V I N i pokażę Wam jeszcze interwały serwisowe. Szukałem, jak zmienić ten język, ale nie znalazłem. Na tyle to menu jest nieintuicyjne, że no nie wiem, gdzie to zrobić. Do następnego serwisu dwadzieścia dwa tysiące kilometrów, tak? A do wymiany oleju jedenaście tysięcy. Szkoda tylko, że Audi nie nauczyło się od B M W i po pociągnięciu tej dźwigni trzeba jeszcze szukać badyla pod maską. I ta maska dosyć ciężko się podnosi. No ale dobra, posłuchajcie, jak brzmi silnik. Chociaż co tam silnik? Przy tego typu samochodzie to raczej nie ma absolutnie żadnego znaczenia. W tym przypadku co jest ważniejsze, to jakie są uszkodzenia tego samochodu. Bo stali widzowie na pewno zauważyli, że jestem w Autohausie Schruda. Oni specjalizują się w handlu autami uszkodzonymi. Lekko uszkodzonymi, mocno uszkodzonymi. Ten samochód jako takiej bomby nie miał, ale posłuchajcie, słyszycie, jak tutaj coś syczy?
Chyba stąd. Słyszycie? To jest coś odpięte. Tu jest troszkę połamany plastik. Ogólnie ten samochód przywalił w coś spodem. Nie wiem, jak to zrobił. Co tutaj dokładnie jest uszkodzone? Według sprzedawcy samochód jedzie prosto, osie nie zostały uszkodzone, jest gotowy do jazdy, ale właśnie coś tam jest uszkodzone. To musicie już zapytać sprzedawcy dokładnie, który element. Kontynuując wycieczkę, spójrzmy na felgi. Są to siedemnastki z ogumieniem w rozmiarze dwieście dwadzieścia pięć na pięćdziesiąt. Z tego co widzę, są to zimówki zrobione w Polsce. Zajrzyjmy jeszcze do wnętrza z tej strony. Ogólnie tutaj mógłbym powiedzieć o zużyciu fotela pasażera, ale tak jak mówiłem, to jest naprawdę nowe auto, więc tutaj jedynie można dodać, że fotel pasażera jest również regulowany w ten sposób co kierowcy. Tutaj jest również masaż. No i zajrzyjmy teraz do tylnej części kabiny. Tutaj mogę dokonać testu na zasadzie sprawdzenia, jak się tutaj siedzi, czy jest wystarczająco miejsca. No oczywiście w tej klasie aut powinno być miejsce. No i tak jest tutaj. Na głowę mam miejsce, na szerokość jest miejsce, na nogi jest miejsce. Komfortowo raczej by się siedziało tutaj łącznie w czwórkę. Pomimo tego, że oczywiście samochód jest pięcioosobowy. Z zakresu designu na drzwiach pojawiły się takie srebrne wstawki. No w połączeniu z tą alkantarą to jeszcze jakoś tak wygląda ok. Z tym, że to jest jedyna jasna wstawka z tyłu. Tutaj można by było zrobić coś innego. Oczywiście z przodu są takie wstawki, to ładnie wszystko z sobą koresponduje, tylko patrzcie na to. Z przodu jest znacznie więcej tych wstawek w kolorze srebra. Tutaj z tyłu, tak jak powiedziałem, one się tak troszeczkę gubią. Na koniec pokażę Wam jeszcze, jak otwiera się bagażnik. Możecie to zrobić korzystając z pilota, klikając dwukrotnie ten przycisk. No widzicie, Audi wie, że trzeba kliknąć dwukrotnie, żeby otworzyć bagażnik, ale żeby dwukrotnie pociągnąć dźwignię, aby otworzyć maskę, to już nie wiedzą. Ten dodatkowy przycisk jest od ogrzewania postojowego. Bagażnik oczywiście możemy otworzyć również klikając przycisk pod logo Audi, tuż nad rejestracją. No i klapa otwiera się automatycznie. Voila, pełna profeska. Zajrzyjmy więc do środka. No, bagażnik jest dosyć pojemny, jak na tego typu nadwozie. Tutaj raczej nikt nie powinien narzekać. Z plusów mamy tutaj oświetlenie. Patrzcie, po obu stronach mamy takie fajne diody. No i zajrzyjmy, co jest pod podłogą. Akumulator. No szkoda. To oznacza, że butla L P G tutaj nie wejdzie. A tutaj mamy jakąś taką wklejkę. Może coś tutaj jest interesującego. Jest na pewno numer V I N, ale numer V I N Wam już podałem wcześniej. Aby zamknąć klapę, korzystamy z przycisku.
I cyk, ładnie nam się to wszystko zamyka. Tak więc podsumowując odcinek, auto znacie, widzicie, w jakim jest stanie. Jakieś tam drobne elementy pewnie wymagają wymiany. Najważniejsze jest to, że z zewnątrz auto nie jest potłuczone i jedzie prosto. Jest w zasadzie nowe, ma znikomy wręcz przebieg. Taki przebieg to możecie nakręcić teoretycznie nowym autem w miesiąc, gdy się weźmiecie ostro za jazdę. Tak więc warto wziąć ten egzemplarz pod uwagę. Zwłaszcza, że słyszeliście, ile kosztują nowe egzemplarze w konfiguratorze, nowe, które stoją na placach, a ile kosztuje ten samochód. Dajcie znać, co myślicie o tej cenie i czy faktycznie warto kupić takie auto. Ja widzę się z Wami w kolejnym odcinku. Subskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i dajcie lajka, jeżeli odcinek Wam się podobał. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.